Siemanko widzowie, witam was na moim kanale Alan sto sześćdziesiąt pięć. Dzisiaj gram w taką grę Dress to Impress. Link do gry zostawiam wam w opisie filmu. Na pierwszy początek sobie może kupimy miesięcznego V I P-a. I to chyba jest tutaj, tak, wyświetl opcję i miesięczny V I P, tak. Ja chcę kupić miesięcznego V I P-a. Kupuję miesięcznego V I P-a za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów. No i halo, jestem. No, jestem V I P-em. Dobra, idziemy do statuetki V I P-owskiej i mamy tutaj różne ciuszki i tak dalej. Jestem V I P-em i tak dalej. Widzicie, jakie super. Dobra, na pierwszy początek sobie może jej coś ubierzemy. Do Jezu. Tym V I P-em teraz. Grałem chwilę przed nagraniem odcineczka. I na pierwszy początek sobie zrobimy skóreczkę. Yy, no powiem, że V I P jest spoko w tej grze. Ja nie będę grać, ja nie mam tyle robuxów też, bo to po pierwsze. Po drugie, ja yy, ten, nie chcę da-, grać dużo w tą grę, bo to jest trochę taka damska gra, więc dla mnie to nie ma trochę sensu za bardzo. Yy, na pierwszy początek sobie zrobimy jakąś taką super koszulę, ulele. Yy, ono i damy kolor biały. Teraz dajemy bluzkę jakąś, bluzkę, bluzka. Bluzka jest tutaj i dajemy kolor, mm, może czarny. Kurde, tylko trochę mi wychodzi tym. Kurde, a nie, to nie jest to. Ja mam V I P-a miesięcznego. Więc chwilę, jak to się wzięło? Ja chcę zdjąć. <laughs> Nie będę na golasu na pewno. To może weźmiemy, skasujemy to, nie? Kurde, gdzie to się robi? A, tu. Dobra. I może weźmiemy to. To takie jest ok, w miarę spoko. No chwilę. To będzie kolor czarny damy. Dobra, jakie jest spodnie? Spodnie, spodnie. Dobra. Ojcia, nie. O Jezu. Kurde, co tu nam się stało? To skasujemy. Mm, okej. Dobra. Słychać mnie, okej. Sponio. Kurde, to może po jakiej spodnie to my skoczymy do V I P-a. Kurde, może w V I P-ie są. Spodnie szybko, szybko, szybko. W V I P-ie wiem, że możemy więcej znaleźć fajnych rzeczy. Okej. Kurde. Gdzie tu są jakieś rzeczy takie? Kurde.
Dobra, kurde, ja boję się, że nie zrobimy wszystkiego. Męskie fryzury jakieś. Ta będzie sponio i jakiś makijaż męski. Mm, płeć męska. Mm, I zrobimy takie coś. Okej, dobra. I jakieś spodnie, tylko jakie te spodnie? Kurde, mam jeszcze minutę. To ja wezmę szybko buty. Buty, buciorki i te okulary i kolor czarny. Czarny ja chcę. Kurde, trochę jak dziewczyna będę wyglądać, ale już niech będzie. I te spodnie, i to koniec już tego, bo naprawdę ja nie będę się tak szybko śpieszyć. O, te spodnie są spoko. Dobra, czekamy, aż ten. No, skoczymy jeszcze po coś do V I P-a, może coś będzie jeszcze w V I P-ie. Zobaczymy. Kurde, V I P, V I P. Coś w V I P-ie jest superanckiego. Jest, ale to tylko takie ten. To bardziej takie dla mnie... No damskie, o to tu chodzi, no. Damskie to jest, więc się dla mnie nie opłaca. Kurde. U, jaki szlafrok w tym V I P-ie. Okej. Nie no, ale super ten V I P. Jestem V I P-em, jestem V I P-em, jestem V I P-em. V I P-em! Dobra, okej. Okay. Ach, dobra, czekamy, czekamy. Jeszcze pozostało nam ile? piętnaście sekund. O, pozbieramy trochę hajsu. Okej. Kurde, chciałbym coś dokupić, ale... Nie. Nie, nie da się. Hmm, dobra. U. To jest widać, że nowy model. To damy mu piąteczkę, jak to nowy no, model. Damy mu piąteczkę, bo warto wesprzeć takich nowych modelów. I jedziemy dalej. Yy, tej damy może jakąś... Tej damy... To jest nowy model? Nie, to jej damy może czwórkę. W sumie to tą trójkę. <laughs> Dobra, okej, dalej. Hmm, okej. O, mój stroik. Szybko, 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 nie. Ta pozy. Nie, to chwila. I obroty.
Dobra, idę. Ciekawe, na jakim którym miejscu będę. Uuu, kobieta wybiegu. Tej damy może... Hmm, tej mogę dać może czwóreczkę. Nie, proszę trójkę. Kurde, nie zdążyłem. A co to jest w ogóle? O, jakie fajne. Wychodząca mi gwiazda. No to tak jak ja. Tej damy, o, słodkie. Dam jej piąteczkę albo czwóreczkę, no. Coś szybko idzie teraz ten czas ostatnio w tej grze w Dress to Impress. No. Hmm. Z Jasiem nie nagram tej gry, bo on nie lubi mody. Dobra, damy jej może dwójkę. Dwójkę. Nie podoba mi się za bardzo. Dobra. Mm. Kurde, ja też za bardzo w sumie nie lubię tej mody. I trójka? Trochę taka wieśniaczka, że tak powiem. Koniec? Nie, na którym ja byłem miejscu? Zobaczmy. Wyniki. Na pierwszym miejscu jest ta Emilka. Na którym ja jestem miejscu? Siódmym, kurde! Ale słabo. Kurde, ludzie, ale ja jestem V I P-em. Nie widać V I P. V I P. V I P. V I P jestem, nie? Kurde, jeszcze może nagramy dwie takie sesje modelowe i chyba kończymy ten odcinek. Kurde, muszę w ogóle zdjąć rzeczy. Okej. Kurde, jaki mordeczko jest. Wo, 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 na golasa. Dobra. Mm, czy, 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 czy. No, dobra, okej. Myślę, że jeszcze ten makijaż trzeba zmienić, ale nie. Mm. <coughs> Kaszelek. A da się wyjść na tą chujnę? Nie, nie da. W Dress to Impress świąteczny. W ogóle jak są święta, dodali właśnie ten świąteczny update. Jestem V I P-em, jestem V I P-em. Okej. Czy jesteś gotowy? Tak, jestem gotowy. Trzy, dwa, jeden. Idź. Jestem. I teraz może dodamy jakiś... Kurde. Kurde, nie wiem jakie. Damy jakiś może z V I P-a. Kurde, dużo spodnie są okropne w V I P-ie. No to ja akurat przyznam, że... O matko, tu można takie skrzydła?
O kurde! Niezłe! Mhm, no. Powiem, że niezłe. Gdzie tu? Widziałem tutaj takie ten, taką katankę. O, to damy. To takie ten. Okej, katankę sobie zrobimy taką. Włosy. Okej, włosy. Włosy może takie jakieś... Kurde. Takie blond. Okej, taką, taki blond damy. Okej, jakiś makijaż. Kurde. Tylko ja jestem V I P-em na serwerze? Słabo. Mm, vi... Znaczy V I P, co ja gadam? Makijaż jakiś taki mocny. O, ten taki zły. O, będę taki zły. O, tu są jakieś spodenki, ale to bardziej takie babskie. To nie. <coughs> To takie babskie, więc ich nie biorę ja. Kurde. Teraz muszę skoczyć i wyjść po spodnie. Z V I P-a muszę wyjść. Ej, ta babka jest V I P-em. No, okej. Ta to jest V I P-em. Okej, podoba mi się bardzo. Ty, to nie jest bot? Bo nie mam w ogóle ten, nazwy użytkownika. Więc, kurde, ty pasek jaki. No, pas na tyłek najlepiej dać. Yy, słuchawki, o jakie fajne. Może prezent jakiś weźmiemy do ręki. Da się wziąć prezenty do ręki? Nie, nie da się ich wziąć. U, pieniążek. Okej. Okay. Może takie damy. Ej, halo. Na buty takie. Jak myślicie? No, nie chce mi dać się. Ej, no czemu nie mogę zakładać ubrań? What the hell? Coś zbugowane, widzowie. No to akurat dara. Ej, dobra. I to damy. To dam te takie, takie spodnie. Dam takie spodnie, okej. Ty, no ale czemu nie mogę? Może nie mam jakiegoś Game Passa, ale nie będę już wydawać, ten V I P mi wystarczy. W I P i tak są w sumie fajne rzeczy. Ty, buty, buty mamy w V I P-ie dostępne, więc możemy je wziąć jakiś super z V I P-a. Kurde, te to takie damskie są, kurde. V I P-y to są same damskie. Nie wiem, czy po co kupowałem tego V I P-a, ale już dobra. Nie da się cofnąć chyba już płatność mojej. Aż mogłem pomyśleć. Gdzie tu są jakieś buciory?
O, dobra. Założę spodnie, znaczy spodnie, co ja gadam, te co zawsze. I damy jeszcze sobie okularki też, czarne, tak jak wcześniej. No i wydaje mi się, że to chyba będzie na tyle. Okej. Okej. Wydaje mi się, że to na tyle. Poczekam sobie w V I P-ie. Kurde, mam nadzieję, że ja nie mam paznokci zrobionych. Dobra. Mogę sobie tu gdzieś usiąść? Nie, nie mogę. To sobie postoję. Bo już nie mam wyboru. Dobra. A to jest V I P. Uuu, ale super. Mhm, no. Powiem, że super są. O Jezu. Dobra, okej. Kurde, pozbieramy może trochę kasy. Kurde. I chwila, a ja jeszcze raz zobaczę. Chwila, tu było chyba tutaj. Aś. V I P-a już takiego mam. Dobra. A nawet pisze, że ja już mam takiego V I P-a, więc tego mogę jedynie kupić. Ale nie, brakuje ci, czy nie, nie chcę kupywać żadnego pakietu. Już za dużo wydałem, mam ponad sześćset robuxów. Dajcie mi spokój. A miałem dwa tysiące i dzisiaj tyle wydałem. Ludzie, bez przesady. <laughs> Będą mnie tak naciągać na jakieś karnety i tak dalej. No to, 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 no po prostu szok. Dobra. A zatykam nos. Słyszycie to, widzowie? Zatykam nos? No halo, widzowie, no halo, halo, halo. <laughs> I zatykam nos. Chwila, ja wyszłam z bara, czy weszłam? Nie, wyszłam. To idę tu w Dress to Impress. Idziemy na pokaz mody. Kurwa. I idziemy, przenosimy się. Damy jej... E, ładne, ale damy jej trójkę. Trójkę, no. Okej, jej dajemy trójeczkę. I ja pozbiorę co zawsze, czyli skok w klubie i obróć. Obroty są najlepsze. Ja mam nawet zaznaczone je na gwiazdkę. I chwila, skoki w klubie. I obroty. Okej. Skok. Chwila. Okej, wyłączyłam. Chwila. Y, tej damy może czwóreczkę.
Dobra, mamy kolejną. Tej damy może... Kurde, dwójeczkę. Nie podoba mi się. Albo trójkę. U mnie teraz w ogóle jest na zegarku dziewiętnasta dziesięć. Oh my god. To jeszcze nagram kolejną sesję i koniec odcinka. Tej damy czwórka. Bo nie ma takich fajnych inspiracji i tak dalej. Kurde. Kurde, ile tu będzie tych osób? Może same w ogóle dziewczyny są. Yy, dajemy trójkę tobie. Trójka, nie dwójkę. A to chyba jakaś Polska. Jestem mal-, ma-, mamalowana, coś tam. Nie wiem, mogłem doczytać. <coughs> Dobra. Yy, tej dajemy tak czwórkę. Bo jak my dajemy jej te gwiazdki, to ona dzięki temu zarabia. Za, inni gracze dzięki temu zarabiają te gwiazdki. Czyli Dress to Impress to jest po polsku ubierz się, aby zaimponować. Yy, dobra, tej dajemy piątkę. Okej. Okay. <gasps> Boże, jaką piątkę? Ja zapomniałem, spadło mi na oczy. Kurde. Okej. Kurde, na którym ja jestem miejscu? No nie wierzę! Na ósmym! Ja cię kręcę, no nie wierzę. Akurat na ósmym, a coś mi dzisiaj to słabo idzie w to, w to granie. Jezu. Jezu. Dobra. Czekam na następną sesję. Dobra, już jestem z wami. Ok, pozdejmuję wszystkie ubrania najpierw sobie. Mhm. Dobra, teraz jakieś super sesje. Ok, zrobimy. Może, żebym się postarał chociaż zrobić to na piątkę. Na, żebym był chociaż na piątym miejscu. O. Komputer może se wezmę. Mhm, komputer. Komputer jest bardzo przydatny. Balonik, jak mam dla jakiejś dziewczyny na przykład. Takie coś, okej.
Idziemy po, teraz po te spodnie jakieś. Mam nadzieję, że nie takie same. O, tych jeszcze nie mieliśmy spodenek, takie buciorki. Mm, tutaj jest, żeby, że pasuje do tego, że pracuje i tak dalej. I teraz wszystko zrobiłem. Teraz okulary. Uuu, rozkręcam się, rozkręcam. Okej, czarne i włosy teraz do V I P-a. Dobra, teraz po włosy idą do V I P-a. Mm, Okej, i teraz robię jakąś męską fryzurę. Kurde, i taką może jakby niby kacapkę. Okej, mam zrobione już. A pozostało nam już cztery minuty. Ja cię kręcę. Ja to zrobię w myk, szyk i hyk. Może jeszcze zrobimy jakiś make-up. Taki mocny. Uuu. O, ten. Tego jeszcze nie testowałem. Możemy spróbować. Okej. Okej. Okej, mamy już gotowe. Pozostało trzy minuty. O Jezu, jak musimy długo czekać. No dobra, to poczekajmy to trzy minuty. Ej, widzowie, co ja? Co się stało? Ej, widzowie, co ja zrobiłem? Dobra, nieważne. Wy słyszeliście wszystkie moje rzeczy? Nieważne, okej. Dobra, ja mam jakiegoś laga normalnie, nie wiem co jest. Ile osób jest na serwerze? Proszę szybciej to zróbcie. Okej. Czwórka. Okej. Dobra, okej. Dajemy jej trz- albo trójkę, no. Czwór- czwórkę, co jak jedną trójkę damy. Hmm. Koniec? Na którym ja jestem miejscu? No oczywiście, że pewnie na szóstym. No i jakim ja... Nie. Aż nikt mnie nie lubi w tym Dress to Impress. Dobra, widzowie, ja już kończę z wami ten odcineczek. Ja się z wami żegnam i pa, pa!